Siema! W kolejnym filmie dzisiaj mamy czternasty dzień sierpnia. Niedawno przyjechałem na gospodarstwo. Kawkę wypiłem i idę szykować wszystko, bo dzisiaj żniwa, pszeniczkę mucimy. No i pszenżyto. Zaczynamy od pszenżyta. Wczoraj byłem też chwilę, podszykowałem, no znaczy tą przyczepę trochę ogarnąłem, bo ostatnio ją pianką obleciałem, no to wczoraj obcinałem tą piankę i rowy wykosiłem, bo miałem chwilę czasu. A dzisiaj dalej szykuję. No, poobcinałem, żeby to jako tako wyglądało w środku. No, była na pożyczce, był pas, wróciła bez pasa. Muszę dzisiaj pas odzyskać, przerzucić tutaj przez środek tych burt, żeby mi się nie rozchodziły. Zobaczymy, czy ona będzie szczelna, czy nie. Jak coś, to się jeszcze gdzieś workiem uszczelni i tyle. Powinna być. Myślę. A, trzeba żmijkę podłączyć. A, już wszystkie te przewody leżą. Tylko wetknąć wtyczkę do mufy i tyle. No. Tu syp, tam syp do tamtej przyczepy. AdBlue do Fendta nalać. No, zobaczyć w, w, w tamtej małej e, burtę, czy, czy się naprostowała, znaczy te, czy te zawiasy doszły, bo ostatnio balem ją popychałem, żeby się e, wygięły tak jak były. Wyprostowały, o. Tego słowa mi brakło. AdBlue, AdBlue do Fendta. Zobaczyć, czy jest, bo mama jedzie e, po paszę, to by kupiła, jak nie ma. Zaczep, zaczep mu wsunąć, bo też nie ma zaczepu. No, dwie przyczepy spiąć razem. Jak pszenżyto zaczniemy, to, to od razu dwie zaciągnę. Jedną zostawię i jedną wrócę. Jak już ją namuci, e, tak. Wszystko tędem będę woził. A do wysypu, do tej małej sześćdziesiątka. Tylko trzeba ją podłączyć, niech się ładuje, bo ona będzie zapalana i gaszona non-stop. No bo jak tutaj cofnę z przyczepą, to cofnę z ciągnikiem tak pod kątem prostym.
Podłączę się hydraulikę, się wykipruje i tyle. I później się ciągnikiem odjedzie. I bez odczepiania przyczepy będzie ją można wykiprować. Także tak, trzeba podłączyć, żeby akumulator nie zdechł. A, tu są bańki. Ale puste. Nie. Kuźwa pełne. Zarobiście. Lejek i można lać. Ale najpierw prostownik. Niech się ładuje. Bo tego nawet alternator by nie ogarnął, jakby był. <laughs> Nie? Dokładnie tak. Tak nie inaczej. Wczoraj miałem już go podłączyć, ale zapomniałem w sumie. A, widzicie? Jak jest nisko ten, ta wskazówka, to akumulator jest naładowany prawie. Ona do zera spada jak akumulator. Ma sto procent praktycznie. cztery, cztery ampery się ładuje. Niedużo prądu przyjmuje. Gdzie ja mam lejek od tego? Tu jest zaczep przy tych obciążnikach. A lejek? Gdzie się go ostatnio używałem? Ale gdzie? Coś mi się zdaje, że na piętrówce. A, no tak. Lałem ten specyfik do kryjówki do baku. Specyfik do paliwa. Do czyszczenia wtrysków. To on jest... A, tu mama jakąś półeczkę kupiła. Kuźwa, ja myślałem, że to większe jest. Półeczkę do garażu kupiła. Nawet jedna opona się nie, nie zmieści. Hmm, tutaj rzodkiew. Jeszcze by pasowało dokupić trochę. Na poplon. Po wszystkich zbożach. No, nie po wszystkich. Tutaj, gdzie pszenica jest. To jest do rozsiania, bo tam w lesie po pszenżycie, no to trzeba glifosatem opryskać, bo, bo rośnie co? Też. I trzeba go najpierw zwalczyć.
Także tak. Taka sytuacja. Lejek, lejek, tu jest lejek. Tu trzeba ogarnąć. Myszami mi tu pachnie? No, tu mogły wejść. Przez ten otwór. Tylko tutaj nie mają co do jedzenia za bardzo. No, tutaj trochę trawy jest we worku. I tu jakiegoś zboża zostało. I wiecie, co wam powiem? Jak się uda, to żniwa będą zrobione w jeden dzień. <laughs> Jak nadążę z odbiorem. A jest duża szansa, że zdążę. No i wczoraj z kombajnistą, jak się umawiałem, to mówi, że będzie po dwunastej, bo wcześniej nie ma co w pszenicę wjeżdżać, bo będzie wilgotna po nocy. Mówię, no spoko. I tak w sumie ustaliliśmy, że najpierw jednak pszenżyto mucimy, bo pszenżyto jest tam w, na dołku koło lasu i tam szybciej wilgoć złapie. Później wieczorem w tamtych rejonach. A że prawdopodobnie możemy mucić tam do dziesiątej, czy tam jedenastej, czy jeszcze później, no to lepiej, żeby, żeby na sam koniec zostawić e, te lepsze kawałki, które później będą wilgotne. Czyli wszystkie tutaj, koło domu. No, może najpierw właśnie zaczniemy tam od tego dołka, bo to też teren schodzi tam w dół. I, i na koniec te dwa proste paski zostawimy. Te kawałki. Hmm, fotowoltaika nie działa. Dzwoniłem ostatnio na te, na pogotowie energetyczne i nie było ich, nie? Nie przyjechali. No, jest za wysokie napięcie. A jakie jest to napięcie? Już wam mówię. Podejrzymy sobie w aplikacji. Ile ono wynosi. Tylko musi się załadować.
Nie, jeszcze jest spoko. dwieście pięćdziesiąt cztery. No, do dwustu pięćdziesięciu trzech powinno być, ale o tam jeden volt to się nie czepiam, nie? Ale jak się zrobi dwieście pięćdziesiąt sześć czy tam siedem, to, to jeszcze dzisiaj będę dzwonił. Ale to bliżej południa. Dopiero mamy, no, za chwilę jedenasta. O dwunastej, o trzynastej się zrobi dużo wyższe napięcie. Póki działa, to działa. Ale jak się zepsuje, to to będzie tutaj przelot. To będzie ten ciągnik gadał. Bo pytaliście, czy planuję. To odpowiadam, że tak. W przyszłości będzie przelot. I posłuchamy, jak te cztery garnuszki gadają na pustym wydechu. Nie stłumione żadną ekologią. A, trzeba będzie sprawdzić poziom oleju w skrzyni w Ursusie, żeby później nie było zaskoczenia, że się przyczepa nie chce podnieść. Kurde, belkę do niego miałem kupić zaczepową. Tutaj, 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 tą, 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 tą. Ponieważ jak się jeździ z przyczepami, jak się je wypina i zapina, no to fajnie się podno- tylnym podnośnikiem podnosi dyszel, jak nie pasuje. Idealnie w zaczep i się zawsze wepnie. A tak to trzeba wyskakiwać i kombinować. Tutaj odblaski coś pechowo zrobili, nie? Już dwa razy mi się zgięły. Nie wiem, czy to przez tą kukurydzę, jak ostatnio pryskałem, czy, czy przez co? Ten też jest zgięty. <laughs> No, jak się ciągnik zakopie, to pierwsze co się gnie, to to. A ta blaszka też. Czy tak była podgięta? Nie, chyba była. Druga jest tak samo. Dobra, zaczep jest. A, teraz pas transportowy przydałoby się odzyskać i przyczepę spiąć. A później zobaczyć burtę w tamtej, czy jest ok. Pierwszy będziemy zasypywać ten silos, bo tutaj ma wejść pszenżyto, później pszenica do tego i co się nie zmieści, to pójdzie do tego. No, fajnie by było, jakby wszystkie trzy były pod dekiel zasypane, ale jak będzie, to się okaże. Na, konie- na koniec tego dnia się okaże.
Żmijka jeszcze nie używana. Zobaczymy, jak to pójdzie tym sprzętem. Podobno ma iść dobrze. No, a prezentacji jeszcze nie nagrałem. Nagram chyba w środę i wam wrzucę przed tym filmem. <laughs> Bo fajnie by było najpierw pokazać, a później żebyście zobaczyli w filmie, jak ta żmijka sobie radzi w pracy. Ma ktoś coś do przewiezienia? Mogę transport ogarnąć. Od prawdziwego górala widzę. Gorola. <laughs> Czy jak to się tam mówi? Skład jest ładny, nie? Do wożenia bali jak znalazł. <laughs> Kilka by tu upchnął. A, trochę do pozamiatania. Do czterdzieści siedem, a klapka? A, otwiera się. O, tu jeszcze ziemia jest. A. Ten też do podgięcia zawias. Jeden, drugi. Z tamtej strony też chyba się porozchodziły. Czy to na te patrzyłem wcześniej? O, ziemniaki usychają. Ale już trzy zabiegi miały zrobione. Już więcej nie ma co. Już ich nie uratuje. Te też trochę. Ale to z tego powodu, że tu miały mokro. No i tutaj wymiękły. Zepsuły się. Tutaj i tutaj. Tam dalej są ładne. Ale tutaj przy budynkach to takie podłoże gliniaste, woda stała i, i szlak je trafił. Byłoby. A jak pięknie. Dwa sypy koło siebie. Tylko jeden do wyczyszczenia, bo po oleju. <laughs> Co ten wąż wtedy? Nie, to kolanko. Wystrzeliło, czy tam się ułamało D czterdzieści siedem podczas wysypywania ziemniaków. Jeszcze są, są ślady po oleju, gdzieniegdzie.
No i pięknie. Jeszcze jakiś ten bolec muszę tutaj znaleźć. A, od sześćdziesiątki się weźmie ten długi i będzie, i będzie spoko, bo to tylko raz muszą przejechać dwie przyczepy na pusto. Jeszcze w dodatku. D czterdzieści siedem jest do uszczelnienia na słupkach. Przy słupkach tutaj. I te zawiasy do podprostowania. I, i wychodzę na prostą. Jeszcze pół godziny do dwunastej. Wyrobię się do południa. Kombajnista jeszcze nie dzwonił, że jedzie, także na spokojnie. A, jeszcze olej miałem sprawdzić. W sześćdziesiątce. Czy jest wystarczająco? Kurde, ciśnienie jeszcze by się przydało sprawdzić. Czy nie jest w którymś kole za mało? Byłem po opaski, bo ostatnio woziłem ziemię tą przyczepą i sworzeń jest w innym miejscu. Trzeba go przełożyć, bo na bok nie będę wywracał, tylko na tył. Trzeba jakoś przyczepić ten łańcuszek. A wcześniej o, sznurkiem był. A teraz tytką się go dociągnie i tyle. I będzie dobrze. Hmm. Trochę czasu upłynęło, od kiedy robiłem tą instalację. No trochę się ta taśma odkleja jedynie z przewodów. Ale tak to dalej nie najgorzej to wygląda. Ciekawe, czy lampy dalej świecą. No ale jakby nie świeciły, to już kwestia żarówki tutaj, w tej oprawce. <clears throat> Kurde. Widzicie? Odbój miał być zmieniony. Od H L-ki szóstki miałem kupić i go przykręcić. I tego nie zrobiłem. Kurde. Uciekają z głowy takie rzeczy do naprawy. Trzeba by na liście zapisywać. A tutaj co? W sześćdziesiątce jest dwudziestka czwórka czy siódemka czwórka chyba. Żeby olej sprawdzić. Dobra. Siódemka ciężka nie jest.
I tego kolegę będę potrzebował. I tego drugiego kolegę, żeby burty naprostować. No, zawiasy. <laughs> Dolnego stanu nie ma. Aczkolwiek na miarce jest kropla na samym końcu. No to jak tu jest jakaś tam kropla, to starczy oleju, żeby przyczepę wywrócić. Tym bardziej, że na płaskim. To nie trzeba dolewać. A, tu trzeba belkę jeszcze znaleźć. I zaczepić belkę. Łącznik odczepić. No i tyle. Ech, tu stoi. Najtrudniejsza rzecz zawsze na gospodarstwie do znalezienia. Belka od Ursusa. Czy tam jedna, czy druga. Zawsze gdzieś stoją w różnych dziwnych miejscach, w których nie powinny. Tu się słońce trochę przebija i tu się przebija, ale to nie są chyba jakieś duże szczeliny. Nie są na tyle duże, żeby zboże przez nie leciało, myślę. Hm. Miał być ostatni rok z tą przyczepą. Ech, jeszcze trochę się z nią muszę pomęczyć. Tą podczepić. O, burty naprostować i, i by było prawie wszystko. Jeszcze jak będę miał je obydwie podczepione, to pod piętrówkę podciągnę i sprawdzę ciśnienie w oponach. No, w tej D pięćdziesiąt pięć, bo D czterdzieści siedem to obstawiam, że ma dobre ciśnienie w kołach. Jeden młotek tak, drugi tak. No i się prostuje. Prosty, prosty. Nie powinno ziarno lecieć. Dobra. Mamy to. Baterię jeszcze w GoPro zmienić, bo już trzydzieści procent zostało od rana. Takie są te zamienniki.
W dobrą stronę się kręci. Ta więcej hałasu robi. Ale e, na pusto była sprawdzana. No i monterzy powiedzieli, że musi dostać ziarna, żeby ten ślimak w środku się ułożył. I wtedy będzie już cichutko. No, cichutko. Porównywalnie pewnie do tej. I tak będzie waliła na pusto, i tak będzie waliła, bo to ślimak się o te, o tą rurę obija, aczkolwiek kultura pracy tej pionowej powinna się zwiększyć. Jeszcze kulę wyciągnąć, bo w razie hamowania będzie buba. <laughs> Na szybę by poleciały. Od razu ja tutaj zamontuję, bo do zgrabiarki wziąłem, bo nie wiedziałem, czy, czy będą. Jak pożyczałem od gospodarza. Dzwoniłem do kombajnisty. Mówi, odczepia header w sąsiedniej wsi, tamtej, i jedzie do mnie. Kurde, minus jest taki, że ja sobie drogę zastawiłem, żeby tu fendem wyjechać. <laughs> Dobra. Muszę przyczepy pociągnąć trzydziestką. Pociągnąć i dopiero podczepić te. Odpalić fenda, wyjechać i podczepić. <laughs> Dobre, dobre se. A trzeba jakieś zdjęcie zrobić. Bo zacnie ten zestaw wygląda. Dobra. Tu się zatrzymam, to od razu będzie do podpompowania. Pierwsze koło i już za mało powietrza. Dwójka była w nim. Słabo. No, w tym kole strasznie mało powietrza było. O, właśnie kombajn przejechał. Ten, co do mnie jedzie. Dobra, palimy fenda i, i jazda! Zaczynamy żniwa. I mam nadzieję, że dzisiaj też powiem, że zakończyliśmy żniwa. No, pierdziele, zapomniałem, że tu woda była. Szkurde! Pod kołem.
Pytanie, czy o czymś zapomniałem, czy wszystko zrobiłem? Zobaczymy. Okaże się. No, tej belki tutaj nie ma. A przydałaby się. Jak jest na pusto, nie jest źle. Bo się podejdzie, zaczep się szarpnie, skręci, włoży. Znaczy dyszel. Dyszel się skręci, włoży w zaczep i, i jest pięknie. Ale ze zbożem to gorzej. Zdecydowanie. No i chwila prawdy. Czy zdążę z odbiorem? I jaki plon pokaże kombajn. Zobaczcie, jak ładnie był wykoszony. Jutro święto, to, to ładnie się to wszystko prezentuje. I za chwilę tu nie będzie pszenicy na polu. Tego coś chwieje na tym rowerze. Trzeba uważać, żeby nie przejechać. A, tu jest wjazd. <laughs> Bym przejechał. <laughs> Kombajn. Nieskromnie powiem, że liczę na osiem ton. Wtedy jeden silos by był, by był pełny. Ale podobno około sześciu pszenżyta sypią. Przynajmniej tak mi mama mówiła. Zaraz wsiądziemy, zobaczymy, co tam kombajn pokazuje. Chwilowo. Słomy trochę jest. Dobra, na pole się wpakować, żeby tutaj drogi nie blokować.
A później na sąsiada się zakręci i tyle. Tylko pytanie, czy ten nie będzie cofał, bo jak będzie cofał, to muszę się gdzieś przemieścić. Nie, kosi dalej. Dobra, idziemy do niego. I to wszystko w tym filmie. Dalsza część dnia będzie w następnym. A teraz standardowo. Jeżeli się Wam podobało, zostawiajcie kciuki w górę. Tutaj macie mój kanał. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, zapraszam do zasubskrybowania. Dwa filmy wybrane dla Was. Jeżeli nie widzieliście, to wbijajcie. I do następnego. Cześć!